Witam Cię na kanale Ronin. Dzisiaj napnę łańcuch w moim Zontesie 125 U1. Przeprowadzę Cię przez ten etap krok po kroku. Jeśli interesuje Cię tematyka jednośladów, a w szczególności Zontesa, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, dawania łapek w górę i komentarza. Cały proces zaczynam od poluzowania koła. Używam do tego celu klucza 30 na ramieniu 50 cm. Producent zaleca napięcie łańcucha na 18 do 25 mm. Ja napinam zawsze na 20. Tutaj mam 32 mm. Idzie do zera, czyli łańcuch obwisł o 12 mm więcej. Teraz zluzuję sobie kontry napinacza z obu stron. Do takiego stanu napięcia wystarczyło około 250 km. Daj znać w komentarzu, jak to wygląda u Ciebie, jak często musisz napinać łańcuch. I podkręcam napinacz z obu stron. Zaczynam od strony łańcucha, żeby zgrubnie sobie ustawić napięcie. Jeśli koło stoi na ziemi, ważne jest, żeby motocykl był na biegu neutralnym. Teraz sprawdzę sobie, jak mi to wyszło. 26, 6 i 26, czyli 20 mm. Teraz zmierzę sobie i ustawię oś koła. Jest to bardzo ważny proces, dzięki któremu motocykl będzie się dobrze prowadził. Wyczulam na to, nawet jeśli kupiłeś nowy motocykl, sprawdź sobie to ustawienie, ponieważ w moim wypadku było przekoszenie 5 mm, przez co motocykl ściągało mi na lewą stronę po puszczeniu kierownicy. Mierzę od kostki osi do wyfrezowanego miejsca na wahaczu. No, suwmiarka nie jest wyzerowana, ale to jest nieistotne. Ważne, żeby wymiar z obu stron był taki sam. Mała korekta z drugiej strony.
Jeśli wszystkie wymiary się zgadzają, dokręcamy oś koła z momentem 110 Nm. Używam do tego celu klucza dynamometrycznego, który zakupiłem specjalnie do tego motocykla. Ma on szeroki zakres momentu obrotowego, który pokrywa wszystkie śruby i nakrętki w tym motocyklu. Jeśli jesteś zainteresowany takim kluczem, zachęcam Cię do zaglądnięcia w opis filmu, tam będzie link do tego klucza. Kupując ten klucz bezpośrednio przez podany przeze mnie link, Allegro podzieli się ze mną swoją prowizją. Przy dokręceniu nakrętki kluczem dynamometrycznym możemy mieć pewność, że koło nam się nie odkręci i że nie uszkodziliśmy gwintu. Ja jestem zwolennikiem wielokrotnego sprawdzania, dlatego zmierzę sobie jeszcze raz. Jeśli materiał się podoba, pamiętaj o subskrypcji i dawaniu kciuka w górę. Z mojej perspektywy jest to 26,6 mm, co daje nam 20 mm. Teraz pozostało dociągnąć napinacze i je zakontrować. Dociągam pierw do kostki z lekkim oporem i kontruję analogicznie z drugiej strony. Dla pewności sprawdzam jeszcze raz wymiary. Ponieważ nie wyspawałem sobie jeszcze podnośnika motocyklowego, używam do tego celu podnośnika samochodowego. Podkładam pod puchę, unoszę. Koło się luźno obraca. Teraz mogę skontrolować pracę napędu i go przesmarować. Jeśli chodzi o łańcuch, w instrukcji pobranej z Almotu jest podane, że łańcuch w Zontesie 125 U1 jest o-ringowy, co mija się z prawdą. Jest to zwykły łańcuch i do tego wykonany chyba z gumulitu, ponieważ bardzo łatwo się wyciąga. Gdybym wiedział, od razu bym go wymienił na coś lepszego. Wydłużyłoby to żywotność moich kół zębatych. Jeśli chodzi o mycie tego łańcucha, ja z reguły używam nafty. Można użyć gotowych środków, ale również wody z mydłem szarym. Dowolność jest wielka. Jest to proces bardzo brudny, także nie będę go pokazywał. Teraz lekko przetrę nadmiar smaru.
Dziękuję Wam wszystkim za subskrypcję. Jest Was tutaj coraz więcej, co daje mi naprawdę motywację do nagrywania dalszych materiałów. To by było dzisiaj na tyle. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie i do następnego. Cześć.